I nie patrz się na gwiazdy, ziomek, szuka swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siemano szóstki, ja jestem Szósty i dzisiaj poniedziałek, więc pora na kolejny odcinek z serii Jak złapać. Posprawdzałem ostatnio komentarze i sporo osób prosiło o wskazówki do złapania golema, więc oczywiście właśnie o nim będzie dzisiejszy odcinek. Wczoraj wbiliście praktycznie sześć tysięcy lajków w jeden dzień pod odcinkiem. Mietek chyba, nie wiem, pęknie od tych pączków albo będzie jadł do końca życia. Co wy na to, żeby tutaj do-, dobić chociaż tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć łapek w górę? Dacie radę szóstki? Mam nadzieję, że tak. Wierzę w was. Dobra, przejdźmy jednak oczywiście do odcineczka, ponieważ jest poniedziałek, mega ciężki dzień, wiadomo, szkoła, wstajemy rano i tak dalej. Nic przyjemnego, dlatego teraz czas na szóstego. Wow, wow, ale się zrymowało. Ja jestem chyba jakimś raperem. Więc Golem ogólnie rzecz biorąc jest Pokemonem typu kamiennego, podobnie jak Rhyhorn, Geodude, Onix i tak dalej, i tak dalej. To taka jedna wielka rodzina skamieniałych Pokemonów. Jak jednak wygląda sprawa miejsca resp oraz godziny naszego kochanego Golema? Zacznijmy od tego pierwszego, mianowicie miejsce respa. Ogólnie Pokemony kamienne nie mają zbyt fajnych respów, powiedzmy to. Jest je trudno znaleźć, ponieważ ich właśnie te miejsca respa, te respawny, tak to się nazywa, są często ograniczane do pewnych tylko obszarów oraz ich współczynnik odpowiadający za pojawienie się, czyli zrespienie, jest dosyć, no, niski w porównaniu do innych Pokemonów i innych typów. Jednak nie ma co płakać, nie ma co się mazać, na wszystko można coś poradzić. I Pokemony typu kamiennego najlepiej szukać, uważajcie na to, ale w okolicach gór. Jakieś, nie wiem, Karpaty, Zakopane, jakie tam jeszcze góry sobie życzycie. Jeżeli mieszkacie w tych rejonach, to na pewno spotykacie sporo Pokemonów właśnie tego typu. Ale na przykład ja nie mieszkam, ja mam problem ze złapaniem typu, e, Pokemonów typu kamiennego i zapewne znakomita większość was również. Także jeżeli jednak nie mieszkacie w tamtych rejonach, to polecam wam serdecznie galerie handlowe, parkingi oraz ogólnie centra miast. No, jeżeli macie, mieszkacie w jakimś mieście, to tam nawet na wsi, mm, polecam iść do takiego najbardziej charakterystycznego punktu, takiego najbardziej odwiedzanego Pokestopa i poczekać właśnie tam z jakimś lurkiem, ewentualnie z insensem. Dodatkowo z golemem jest o tyle fajna sprawa, że jest to oczywiście ostateczna forma tego Pokemona. Już więcej ewolucji nie ma i kropka, jest to taki ostateczny Pokemon. Dzięki temu jego resp jest stosunkowo nieco wyższy. Najlepiej dla was byłoby odpalić sobie lurka lub insensa w właśnie jakimś takim miejscu najbardziej charakterystycznym, tak jak powiedziałem, lub jest druga opcja, w jakiejś galerii i pochodzić troszeczkę sobie, jest szansa naprawdę spora na złapanie tego Pokemona, więc warto próbować.
Hey, brother, what you thinking?
A jak to wygląda z godziną respa? Statystycznie golem najczęściej respi się w godzinach od szesnastej zero zero do dziewiętnastej zero zero oraz w godzinach późno wieczornych na parkingach między dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią. Także zawsze możecie poprosić rodzica czy kogoś tam z rodziny, żeby podjechać na chwilę gdzieś tam, nie wiem, na jakiś parking na przykład przy, przy jakimś centrum handlowym, stanąć tam na chwilę, odpalicie sobie incensa i ponownie będziecie mieć szansę na złapanie golema, ponieważ jego szansa na resp właśnie w godzinach wieczornych, na parkingach i tego typu miejscach jest, e, powiedzmy to, zwiększony w jakimś tam stopniu, więc szansa naprawdę jest. I to byłoby na tyle, odcinek krótki, ale no nie wiem jak wy, ja jestem mega zmęczony w poniedziałki i ledwo żyję. Także powodzenia i a, pamiętajcie, że tego Pokemona nie możemy wykluć poprzez żadne jajko, ani dwu, ani pięciu, ani dziesięciu. Oraz polecam ustawić Geodude'a na waszego Pokemona towarzysza, żeby powolutku zbierać sobie cukierki na ewentualną ewolucję. Teraz to już naprawdę na tyle. Tymczasem trzymajcie się. Cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.